Piszę teraz przemówienie, ale przedtem muszę się zastanowić nad kilkoma sprawami i odpowiedzieć sobie na kilka pytań, a mianowicie jaki jest cel mojego przemówienia: informacyjny, instruktażowy czy rozrywkowy? Czy publiczność zna cel przemówienia i czy orientuje się w temacie? Jak dużo ludzi będzie w sali? Z kogo składa się publiczność i jaki jest jej wiek, jakie jest jej wykształcenie, jakie wartości, wierzenia i nastawienie posiada publiczność i czy ja je podzielam. I oczywiście jakie nastawienie może mieć publiczność do mnie i do tematu. Znalezienie odpowiedzi pomoże mi w napisaniu przemówienia, w znalezieniu właściwego języka, na przykład anegdot, też cytatów, a potem w nawiązaniu kontaktu ze słuchaczami i przełamaniu pierwszych barier. Ale przecież nie ma dwóch jednakowych grup publiczności, więc za każdym razem, gdy będę pisał inne przemówienia, muszę sobie też odpowiedzieć na te pytania. Powinienem zrozumieć różnice i podobieństwa między mną a nimi i następnie budować pomost porozumienia między mną a publicznością. Jeśli to zrobię, to na pewno mam większą szansę, że odpowiem na jej potrzeby, a muszę przecież odpowiedzieć na potrzeby moich słuchaczy.